Mamy nadzieję, że ten dzisiejszy głos i ten dzisiejszy sygnał, bardzo mocny, bardzo silny, wyrażany tu poprzez naszą obecność, poprzez te sto pięćdziesiąt tysięcy i także tą złotą malinę, wreszcie zostanie usłyszany. Zawołajmy głośno wszyscy razem. Wysłać hal w siną dal!
Wysłać hal w siną dal! Wysłać hal w siną dal! Wysłać hal! Proszę Państwa, nie jesteśmy sami jako branża, że to jest tylko nasz protest. Mamy poparcie całego związku i jak wiecie, cały związek ogłosił akcję protestacyjną i osiemnastego kwietnia tu w Warszawie zadecydujemy, jak, jak cały związek podejmie cały cykl akcji protestacyjnej i przy okazji dołączymy też i nasze branżowe postulaty. Teraz oddaję głos wiceprzewodniczącemu Komisji Krajowej, panu Jurkowi Wielgusowi.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich. Moi drodzy, chciałoby się powiedzieć, że pamiętam w tych starych czasach, kiedy chodziłem do tej szkoły jeszcze tak podstawowej, że w takich przypadkach to krnąbrych uczniów sadzało się na oślej ławce albo na zieloną trawkę. Rozumiem, że lepiej by było na zieloną trawkę. Panie premierze, czas usłyszeć ten głos protestu. Jest to już dzisiaj drugi dzień protestu, kiedy Związek Zawodowy Solidarność występuje w obronie społeczeństwa. Zebranych sto pięćdziesiąt tysięcy podpisów przez nauczycieli pokazuje na fakt, że coś nie pasuje, że te reformy nie są skierowane i nie są dobre dla społeczeństwa, lecz są skierowane przeciwko społeczeństwu. Czas na refleksję i to zmienić. Liczymy na to. Tak jak tutaj powiedział kolega, osiemnastego kwietnia będzie decyzja Komisji Krajowej, jak dalej podejść do tego, czy tego typu manifestacje eskalować, czy zrobić jedną większą, a myślę, że potrafimy na to zaradzić, gdyż Wzrosty kosztów utrzymania i degradacja najuboższych świadczy o tym w codziennym trudzie życia. Także czas na opamiętanie, panie premierze. Czas na refleksję i na zmiany. Pozdrawiam.